Chciałbym Wam pokazać pewną wyjątkową roślinę, która licznie występuje w moim lesie. Może już niektórzy rozpoznają po liściach. Jest to kruszyna. Kruszyna kwitła pod koniec maja, kiedy zaczynały kwitnąć akacje. I kwitnie również teraz w połowie września razem z wrzosem. Na niektórych krzakach znajdują się już ciemne owoce. Tutaj widzimy, są jeszcze jasne. I ostatnie kwiaty. Teraz jest późno, nie widać na niej pszczół, ale w okresie obfitego kwitnienia naprawdę tak na tych niepozornych kwiatkach jest mnóstwo pszczół. Kruszyna. Na pewno jest to znacząca część mojego pożytku, kiedy wydaje mi się, że nic nie kwitnie, że jest dziura pożytkowa. Trudno mi odebrać miód, bo zawsze do ramek jest doniesione coś świeżego. Myślę, że to właśnie będzie ta roślina.